Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek. Witam się z Wami poniedziałkowo, porannie, z moim kubeczkiem kawy, siedząc na balkonie i popijając. Zaczynam wprowadzać nową, znaczy nie modę, ale jak to się, jakby to powiedzieć, nowe zasady dla mnie. No to nie całkiem zasady, ale nie umiem znaleźć teraz słowa. Że jak wstaję, nie łapię od razu za komputer, nie odpalam komputera. A że teraz ku temu jest dobra sposobność, bo na balkonie jest przyjemnie. No bo co innego, jakbym w zimę wychodziła na balkon siedzieć, nie? No to sobie kawkę biorę na balkon, siedzę i dumam, i podziwiam przyrodę i zapachy. I tak się nastrajam na cały dzień. Na razie to jest trzeci mój dzień, także wiecie. No, jeszcze wszystko może wrócić. Oczywiście potem sobie włączę komputer, zwłaszcza do śniadania. Chociaż też śniadanie powinno się jeść w spokoju, bez telewizora czy ten, no ale to wiecie co, no kiedyś to muszę obejrzeć, a tak siedzieć bezczynnie przy laptopie, no to nie mam czasu za bardzo, nie? A muszę przecież ogarnąć internety z rańca. No więc tak. Tak postanowiłam. Oj, znowu mi miga bateria, zaraz będę się musiała pożegnać, znaczy pożegnać, wyłączyć. No ale tak chciałam się z wami przywitać porannie z balkonu. Tak. Zobaczymy, co nam dzisiaj dzień przyniesie. Jak będzie. No, jakoś zawsze będzie, nie? No tam są nasze kwiatuszki, one ślicznie pachną. Zresztą te u góry, surfinie, te fioletowe, właśnie też pięknie pachną, tak jak lilie niektóre, tylko nie tak intensywnie.
Aż mi żal, jak sobie pomyślę o liliach, bo zawsze o tej porze miałam dużo lilii z ogrodu. I nawet niektóre musiałam na balkon wynosić na noc, bo pachniały bardzo. A teraz nie mam lilii. Jestem ciekawa, tam może dzisiaj podskoczę na działkę, zobaczę tamte kilka lilii. One miały już takie dość duże pąki, może już zakwitły. W ogóle dzisiaj mam troszkę jeżdżenia, spraw załatwiania, ale na ogród chcę skoczyć, zobaczyć, jak tam wygląda, bo nie było mnie parę dni, może tam już lepiej jest, nie? No. To na razie z takiego niskiego poziomu tutaj <laughs> balkonu się witam. Dobra, pokażę wam trochę więcej tej pięknej zieleni. O, tak. No i na razie popijam dalej moją kawę, a potem się zobaczymy. Nie wiem, czy przy śniadaniu. Chyba raczej przy śniadaniu, nie? No bo tam w tle mąż śpi. Przyszedł po nocce, no i teraz musi odespać swoje, nie? No, to nie będziemy go pokazywać. Może nawet na balkonie sobie zjem śniadanie. Czemu by nie? Wiki i tak lubi w swoim pokoju teraz siedzieć. Ma tam słonecznie, fajnie. No i ma swoją muzykę. Dobra, to na razie. Dalej będę medytować. Nie wiem, czy to widzicie, ale tych jaskółek tam jest tak multum, że wyglądają jak chmara komarów. Mam nadzieję, że to widać. Już się troszkę spóźniłam, bo się przesunęły bardziej nad dom. Już ich tak nie widać. To jest dopiero ciekawe. Tyle tego, jak muchy. Już się rozproszyły. No. Siądę sobie na chwilę tutaj. Może nic nie będzie robiło mi zakłóceń. I wam powiem, obserwując sobie niebo, że ochłodziło się trochę. Przedtem było tak bardzo ciepło, fajnie. A teraz była taka ulewa, taki intensywny deszcz. No i teraz już jest tak chłodnawo. Jak pójdziemy na spacer, to będę musiała ubrać chyba długie spodnie i cieplej się ubrać. Ale przynajmniej się będzie lepiej spacerowało, bo wczoraj była strasznie duszno.
<sighs> Ale piękne jest to niebo. Ja nie wiem, czasami mnie drzewa zachwycają, czasami takie chmury. Nie wiem, czy ze mną coś nie tak, czy co. Piękne. No. Teraz się zdrzemnęłam troszeczkę. Nie wiem, czy zaś nie mam tego obiektywu. Znaczy nie obiektywu, tylko co ja gadam. Statywu. Nie wzięłam sobie tu na balkon. Nie wiem, czy będę ostra. Pewnie nie. Bo to... O tak. Nie wiem, czy jestem ostra, czy nie będę ostra. W każdym razie fajnie, bo cicho jest, nie? No, zdrzemnęłam się trochę, bo byłam dzisiaj tak potwornie zmęczona. W ogóle jak wstałam, to już byłam taka zmęczona. No. I jak pozałatwiałam sprawy, zjadłam obiad i zapadłam się w czarną dziurę, czyli w mój fotel. No, niedawno dopiero doszłam trochę do siebie. No a tu już nie wiem nawet, która godzina jest, bo nie patrzyłam na zegarek, ale się drą. <laughs> Nie patrzyłam na zegarek, ale w sumie po co, nie? Tylko się stresować. Jak nie muszę, no bo jak człowiek musi żyć według zegarka, to jest inna rzecz. No, a ja na razie tak nie muszę. Mam nadzieję, że tak już zostanie. O, jak fajnie, tak cicho. Rzadko tu jest, rzadko kiedy tak cicho tu jest, że samochody tak nie hałasują, nie jeżdżą. No. Dzisiaj pozałatwiałam to, co chciałam załatwić, sprawy ubezpieczeniowe. Udało mi się załatwić. Byłyśmy z Wiki w sklepie, kupiłyśmy tam, a tam taki żel do kąpania, do pod prysznic. No, troszkę pochodziłyśmy, pooglądałyśmy sobie, bo dawno tak nie byłam w sklepach, żeby sobie tak pooglądać, wiecie, tam kosmetyki, nie kosmetyki, takie rzeczy. A to tak jak się idzie bez pieniędzy, to jest bezpieczna sprawa, bo to i tak nic się nie kupi takiego, nie? No. No potem jeszcze skoczyłam na chwilę na działkę, zobaczyć, jak się tam sprawa mają, jak się sprawy mają tam. No i powiem tak, zarośnięte niemiłosiernie. Malinek podjadłam, to co było na krzaczku. No to nie było sensu zbierać do domu, bo tego za mało. Bo tam te malinki tak dziko rosną.
No. Ale tak, woda już nie stoi tam w tych niektórych wykopach. Jak tam jest wykop, to już nie ma wody, to znaczy, że już na tej głębokości nie ma, ale pod drzewem i tam, gdzie się siedzi, wprawdzie też woda nie stoi, ale jeszcze jest tak maziato. No. W folii wygląda masakrycznie, ale pomidory kwitną, to już jest coś. Tylko że będę musiała w tym tygodniu, może w środę, pójdę, będę musiała się wybrać na działkę i zrobić porządek w tej folii. Bo te sałaty już wszystkie powyrastały, co wyrosło, to wyrosło, reszta jest zjedzone przez ślimaki. Więc to, co tam jeszcze jest, to wszystko na kompost pójdzie. Pomidory będę musiała podwiązać, a te jabłka z trawnika, co pospadały z drzewa i gniją już, wszystko zgrabić i też do kompostu. Przynajmniej się to na coś przyda. Jakoś tam trzeba będzie ogarnąć. Róże mi tam nawet fajnie kwitną, ale nie robiłam, nie filmowałam, bo wyszłam na chwilę i za chwilę zaczęło właśnie już tak kropić, padać trochę. Także tylko zrobiłam obchód ogródka i do domu. Weszłam do domu i ściana deszczu normalna. No a wcześniej jeszcze rano, zanim gdziekolwiek szłam, to poszłam sobie nazbierać lipę. I mam taki mały, no taką małą torebkę papierową tej lipy nazbierane. I jeszcze mam w planie, bo byłam z sekatorem, żeby nie szarpać drzew. Jeszcze mam w planie, jak pójdziemy na spacer wieczorem, to jest jeszcze takie jedno drzewo, taka lipa, tak w fajnym miejscu, tylko że teraz dalej była ode mnie, nie? A mi zależało na czasie. W fajnym miejscu i są dosyć nisko gałęzie. I było dużo, bo już dzisiaj zauważyłam, że one już przekwitają i jeszcze trochę to już będą owoce. A tamta jeszcze miała chyba takie kwiaty, dużo kwiatów. Więc jeszcze tam chcę dzisiaj wieczorem pozbierać sobie tej lipy i to chyba mi starczy. Potem jeszcze będę musiała znowu na tą iść. Na czerwoną koniczynę, bo jednak ja cały czas już używam, już dużo użyłam tej koniczyny, a powiem Wam, że nie wiem, czy to jest podświadomość, czy nie, ale ona chyba jednak działa. Bo nie mam takich dużych tych uderzeń ciepła. No, nie tak często, może tak powiem. Ale popijam to sobie łącznie z pokrzywą. Zrobiłam sobie dzbanek z takie duże, zaparzyłam tych ziół i sobie tak co jakiś czas do szklanki przez sitko przeleję i tak po parę łyczków, po parę łyczków i popijam sobie to. No.
Ojej, tam takie ciemne chmurska są. I tak. I teraz pooglądałam troszkę YouTube'ów, to znaczy się niektóre musiałam kilka razy oglądać, bo za każdym razem zdrzemnęłam się. No ale to tak już. Ale już się lepiej teraz czuję. Przedtem byłam tak strasznie zmęczona. Nie, żeby mi coś bolało, żeby mi coś dolegało, nie. Tak strasznie zmęczona i to chyba z tego ciepła. A po tym deszczu, po tym wszystkim tak się rzeźko zrobiło i lepiej człowiekowi. No tak podziwiam ciągle te moje pelargonie i begonie. One mają tak piękne kolory. Za chwilę wam pokażę. Ojejku, ojejku. Postanowiłam, że będę chyba jednak kawę piła bez mleka. Bo z czegoś trzeba zrzucić trochę tych kilogramów. Mleko tak zaś aż tyle nie piłam, ale jednak zauważyłam, że jak piję kawę z mlekiem, to zamiast mnie ta kawa pobudzać, to mnie się jeszcze bardziej spać chce. Więc stwierdziłam, że to mleko mi chyba nie służy. Nie wiem, czy to tylko taki mój wymysł kolejny, czy zobaczymy, nie? Wiecie, że ja mam co chwilę jakieś pomysły, nie? <laughs> A życie. No, ale fajne są chmurki, naprawdę. Chociaż tamte nie są fajne, tamte są brzydkie, bo one chyba znowu jakiś deszcz niosą. I jak przyniosą deszcz, to nie będę mogła iść po moją lipę. No, a teraz wam pokażę te kwiatki. A kwiatki pokazuję. Schowaj się, tata, jak nie chcesz być, bo te kwiatki chcę pokazać. O, jakie pięknościowe są. I tak z tej perspektywy, jak siedzę, jak tak widziałam, te czerwone i tamta begonia. Taki śliczny kolor tej begonii jest. No. Tak, stwierdziłam, że jak zaczęłam filmik dzisiaj na balkonie, vlog, nie filmik, jak zaczęłam na balkonie, no to właściwie mogę skończyć na balkonie. No, nie będzie zbyt długi ten filmik, ale wczoraj, przedwczoraj było bardzo długie, nie wiem, czy całe w całości pooglądaliście. Także stwierdziłam, że tyle starczy. A chciałam wam pokazać, co kupiłam w Rossmannie. Na pewno już znacie tą markę Isana.
Mnie się to kojarzy z tymi różnymi produktami Balea. Nie wiem, czy to jest to samo, ale mają taką samą tą szatę graficzną. I tam było multum tych różnych zapachów. I stwierdziłam, że sobie kupię taki różany żel. Wiki sobie wzięła cytrynowy. Zaraz wam pokażę, bo tak tutaj trzymam tą kamerę. Mam nadzieję, że dobrze widać. Wiki cytryna i limonka wzięła sobie taki żel, a ja mam ten kremowy taki żel pod prysznic. Nie wiem. Właśnie różany. No powiedzcie, czy to nie jest piękne. Takie letnie. No. I co mnie tak, ten jak przeczytałam, to tutaj to nie zawiera jakichś plastików. Tak sobie pomyślałam, to kurczę, to inne żele jakieś plastiki zawierają? No ale to chyba, żeby ścierne, nie? Do mycia. W każdym razie jak tak przeczytałam ten skład, znaczy nie skład, tylko to, co tu jest napisane z tyłu, nawet nieźle. No ale jak troszeczkę dalej zeszłam na skład, no to już na drugim miejscu od razu jest SLS. No ale co chcieć za 2,80? 2,80 płaciłam za jeden taki żel pod prysznic. A jeszcze ma taki piękny zapach, prawie jak moja begonia. No, także wzięłam sobie to do kąpieli, pod prysznic. Czekajcie, muszę to położyć. No, bo się tak tu załatwiłam, że wzięłam do ręki ten. Mam już teraz na statywie, jest troszkę dalej, ale się rusza cały czas, nie? No i mam nadzieję, że mnie widać, bo nie mam tam z tyłu lusterka. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No, przed chwilą już sobie tam zaczęłam składać filmiki. To na tym poprzednim, nie wiem jak teraz, troszkę sobie starałam się coś z tymi włosami zrobić. To wyglądam masakrycznie z tymi włosami. Makijażu już teraz też poprawiać nie będę, no bo w sumie zaraz wieczór będzie. To już nie będę teraz makijażu sobie poprawiała. Jeszcze trochę właśnie chcę poskładać filmik, zacząć go tam przetwarzać, żeby się przetwarzał. I pójdziemy najpierw z kropką na spacer z Wiki, a potem pójdziemy w ogóle na taki wieczorny spacer. To sobie wtedy tej lipę może nazbieram. Bo jak wam przedtem powiedziałam, że takie ciemne chmury, to za chwilę potem słońce wyszło. Tylko wyszłam z balkonu, to tam słońce za drzewami się wyłoniło i pięknie świeciło. Oczywiście jak ja wszystko sobie naszykowałam, przyszłam, to już tego słońca nie ma. Schowało się. No.
I to taka robota. Dzisiaj dużo nie będę gadać, bo w sumie wczoraj się troszkę nagadałam. Dzisiaj tak szczerze powiedziawszy, to nie mam pomysłu. Wczoraj jak byliśmy na tym spacerze, nie wiem... Aha, no nie widzieliście, no bo jak, ja tylko na Instagrama chyba wrzuciłam ten zdjęcie księżyca, tylko że to tak nie oddaje, te zdjęcia nie oddają tak tego, jak jest jak to widać okiem. No. Tym bardziej, że my byłyśmy wieczorem, to idziemy tylko z komórkami, z Wiki nie biorę aparatu. Nie wiem, czy tutaj w ogóle można robić nocne zdjęcia. Kiedyś miałam fajny aparat, miałam Canona i musieliśmy się go pozbyć. On był taki super, tam można było nocne zdjęcia robić i w ogóle. No ale trudno. No, w każdym razie komórką jest zrobione, to tak nie oddaje tego, jaki ten księżyc wczoraj był, ale był super. Taki też w pełni, taki bardziej, no bo myśmy, jak szłyśmy, to było trochę po wschodzie tego księżyca. A wczoraj późno wschodził. No tak, że on jeszcze był taki dosyć duży, bardzo jasny, ale taki jeszcze żółto-pomarańczowy. I tak świecił jak taka lampa. I dzisiaj wrzucę Wam znowu to zdjęcie na koniec vloga. I to tak, z jednej strony zrobiłam zdjęcie właśnie tego księżyca i tam są też lampy, kawałek tak między blokami, żeby to jakieś odniesienie było, nie? A potem z drugiej strony się odwróciłam dosłownie o 180 stopni, prawie. I zrobiłam miejsce po zachodzie słońca, bo to już było chyba z godzinę po zachodzie słońca, ale to nie, bo tam było takie piękne, takie niebieskie, jeszcze takie, naprawdę, no zobaczycie na zdjęciu, jak to dołożę, nie? No. Także dzisiaj mam zamiar też jeszcze iść, no nie wiem, czy dzisiaj Wiki się czasami nie ma zamiaru spotkać z kolegą jeszcze wieczorem, no bo tak samej to tak głupio troszkę na te spacery iść, nie? We dwie to tak zawsze raźniej i powygłupiać się można. No już się cieszę na przyszły tydzień, bo mamy jechać do Marka do Krakowa, a nasza trójka albo nawet i czwórka jeszcze z Darkiem, to się potem tak wygłupiamy, że ja mam potem taką, jak się to mówi, głupawkę. W ogóle wszyscy mamy potem taką głupawkę, że głowa mała. No. I człowiek się przynajmniej dobrze ubawi, zapomni o jakichś tam problemach, bo wiadomo, że każdy ma jakieś problemy, w życiu każdego są jakieś problemy. Dla jednego problemem może być złamany paznokieć, a dla drugiego dużo innych, ważniejszych niby spraw, nie? No.
Ale nie będziemy teraz się zajmować problemami. No. Chciałam polecić, jak ktoś jeszcze nie ogląda Ojca Szustaka, ja wam chyba podlinkuję tam. Nową serię wypuścił razem z ojcem Tomaszem Nowakiem. Bardzo fajne takie, jakby to powiedzieć, takie rozmowy, ale są tak fajne, takie w wesołym takim nastroju, co się uśmiałam, Wiki tak samo. Także albo wam tam linka podam, albo po prostu jak się to nazywa, nie? Zależy, co mi się tam uda zrobić z tym. W każdym razie uwielbiam ojca Szustaka i właśnie tego Tomka Nowaka, bo oni naprawdę mają wielkie poczucie humoru i umią rozbawić, a przy tym bardzo mądrze mówią. To są Dominikanie, oczywiście. A co mamunia będzie robiła w niedzielę w przyszłym tygodniu? Nie teraz w tą, tylko w przyszłym. Będę na mszy u Dominikanów. Najprawdopodobniej na 20:20. No. I tak teraz mówię, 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 a potem znowu coś mi przeszkodzi w tym. Już nie będę mówiła, że będę jechała. Dopiero jak pojedziemy, to będziecie widzieli. No. Tak wam powiem, ta łąka tutaj się taka robi ładna no, za balkonem. A ostatnio coś nam tu szurało w nocy. To znaczy się, zanim poszłyśmy na spacer, to gdzieś koło 23 było. Coś było tylko takie, tak fucało, tak tylko robiłem fu, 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 fu. Kurczę, świeciłyśmy latarką, nic nie szło zobaczyć, co to jest. Wyszłyśmy z Wiki na dwór, weszłyśmy tutaj w tę trawę, tylko to się tak wydaje z góry, że to taka mała trawka jest. A ta trawa jest powyżej kolan w niektórych miejscach. Trawa w ogóle, łąka po prostu taka, bo to są różne roślinki. Wiki świeciła i latarką, i komórką. Słyszała to, a nie umiała dojrzeć, co to jest. Ale potem jak przyszłyśmy ze spaceru, ja znowu coś tam słyszałam, jak szurało między tym. Popatrzałam, poświeciłam latarką, a tam jeżyk sobie chodził. I może ten jeżyk tak robił? Nie wiem. Bo przedtem to tutaj dużo szczurów chodziło. No ale wiemy, że tutaj już widzieliśmy parę razy tutaj jeża takiego dużego. No i już wolę, jak jeżyk chodzi, niż jak szczur miałby chodzić, nie? No.
I tak. Zrobiło się tak chłodnawo, jutro ma być jeszcze chłodniej. Potem znowu ma iść temperatura troszkę do góry, ale jutro tak będzie rzeźko. Jutro u nas ma być w najcieplejszym momencie 18 stopni. To tak z 30 na 18 to tak nie bardzo. Teraz nawet nie patrzyłam, ile jest. No jestem tak bez rękawów, ale jest mi tak, nie żebym powiedziała zimno, ale tak, wiecie. No jakby tak słońce przygrzało, przyświeciło, to jeszcze pewnie by troszeczkę grzało, ale już za chmurami tam znowu jest i za drzewami. A wy jesteście w tymianku. Tu jest tymianek. No. Dobra, chyba będę kończyć. Chciałam wam pokazać tą Isanę, którą kupiłyśmy. Jeszcze zamierzam kupić takie mydło w płynie, bo tam były też różne zapachy, tylko nie było różanego akurat dzisiaj. Bo mi się już kończy w łazience takie mydło w płynie. No i ja lubię wszystko, co pachnie. Różne takie, a zwłaszcza jak różami pachnie. No to już dla mnie to jest super, nie? No. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać, już to powtarzam któryś raz, tak samo jak powtarzam na każdym filmiku, że moja begonia pachnie różami. <laughs> Zauważyłam to właśnie ostatnio. Ale jakbym tak była poza kadrem, to to i tak wstawię, no bo w sumie, czy moja facjata taka ważna jest? To, co mówię, to też nie są jakieś tam ekstra mądrości, ale zawsze jakaś pogadanka, nie? Tak mi się wydaje. Tak, do kawki właściwie wieczorem to do herbatki. Nie mogę cię teraz wziąć, bo mam jedną rękę. Już zaraz idziemy. Kropka mi tutaj jęczy. No, dobra, to na razie będę się z wami żegnała jak na dziś. Dziękuję wam za oglądanie, za komentarze, bo mam coraz więcej fajnych, więcej komentarzy i w ogóle są fajne. Cicho. Czekajcie. Może mi się uda ją wziąć. Oj, no czekaj, kropka. Oj, tak. Przepraszam was, że jak było coś bardzo źle widać. No ale widzicie, ona musi też się pokazać. No, to dziękuję wam za oglądanie, za komentarze, za łapki, subskrypcje. Pamiętajcie o dzwoneczku i sprawdzajcie, czy macie to. Nie tylko u mnie na kanale, ale jak jakieś inne kanały subskrybujecie. Komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie i przyjdźcie znowu jutro. To na razie, bajo bajo. Trzymajcie się, pa.